Witam serdecznie. Dzisiaj mamy nagranie z Bernadetą i z Mirosławą. Cześć dziewczyny.
<laughs> Witam.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Witam. Witam Mirko, witam Patrycjo. Lecimy kolejny odcinek.
Witam Cię, Bernadetto, i witam Cię, Patrycja.
<laughs>
Cześć, cześć. No, zaprosiłam Was dzisiaj razem, ponieważ Bernadeta była kierownikiem zamieszania, że spotkałam się z Mirką i miałam ogromną przyjemność zrobić filmy pod jej 10 piosenek, które mniej więcej co tydzień były prezentowane u mnie na kanale. Także dzisiaj chciałabym się dowiedzieć od Was, jak Wy się poznałyście.
Ja mam zacząć, tak? Jak skoro jestem kierownikiem zamieszania, to ja zacznę.
Tak, zacznę. Tak.
Mirka później będzie kontynuować i zobaczymy, jak ona to widziała, bo ja swoimi oczami obserwowałam, cuda się zadziały, zadziały się cuda u Wiktora na Podlasiu. Pojechałam tam, znając tylko Wiktora. Wiktora już niektórzy znają, bo Wiktor, no, on robi taką imprezę jak Topinamburiada. Niektórzy ją znali już wcześniej, ja dopiero w tym roku ją poznałam. Ale wcześniej Wiktora poznałam, bo to poprzez jakąś tam akcję z jabłkami udało się te jabłka Wiktorowi spieniężyć poprzez ten apel. Później Wiktor przyjechał z jabłkami do nas do Zielonej Góry na Festiwal Zdrowia, poznaliśmy się osobiście, no a później Wiktor mnie zaprosił do siebie na tą imprezę swoją Topinamburiadę. O Topinamburze nie wiedziałam praktycznie nic, już wiem coraz więcej, bo to jest niesamowita roślina, słuchajcie, warto poczytać o niej. Jest jadalna, kłącza są praktycznie do wykorzystania. Wiktor buduje, już kończy chyba budować świetlicę edukacyjną właśnie z topinamburu, z suszu, tego co rośnie nad ziemią.
Wow.
Łączy to z gliną, tylko konstrukcja jest chyba drewniana. Mirka, widziałaś to. No i dach jest w sumie blaszany, ale ogólnie wszystko resztę z odzysku. I to będzie świetlica na terenie Wiktora posesji, tam przy sadzie. I jemu się marzy, żeby tam przyjeżdżali ludzie edukować się. To jeszcze muszę powiedzieć o tej imprezie, bo Wiktor zrobił to darmowo. Tam były stoiska darmowe, był poczęstunek, była cudowna, jak to się mówi, atmosfera. Nie było żadnych pieniędzy na wejście, czyli jak gdyby wszystko było zrobione tak od serca, bezpłatnie, bo Wiktorowi zależy na tym, żeby nieść dobrą nowinę i dobrą energię i świadomość do ludzi. Na tym mu najbardziej zależy i to, co się tam zadziało, ja jak weszłam, znając tylko Wiktora i zajechaliśmy, wchodząc do niego do mieszkania, już tam cała ekipa była, Mirka też. Ja weszłam tak jak do rodziny. Ja się czułam jak w domu, słuchajcie, to było po raz pierwszy coś mi się takiego zdarzyło.
Atmosfera rewelacyjna, ludzie cudowni. Myśmy się tak zgrali, tak się dobrze bawiliśmy, że ja jestem pełna, pełna takich dobrych emocji do dzisiaj, jak o tym mówię. I szczerze polecam i tą imprezę u Wiktora, i Wiktora Jabłka, Aronię i jeszcze inne cuda, które on robi i tą wiedzę, którą chce poszerzać. Dużo wcześniej mi Wiktor o tobie mówił. Mówi, że pięknie śpiewasz, że będziesz tam właśnie ze swoim koncertem. No i powiem, że było to rewelacyjne, bo było połączone to tak wiedza, bo było i o zielarstwie, i o topinamburze, taki dosyć spory wykład.
Jakieś kłopoty.
Była wiedza z różnych dziedzin terapii i jeszcze koncerty i poezja. To bardzo fajnie poprzeplatane, że i później jeszcze potańcówka przy orkiestrze. Także bawiliśmy się rewelacyjnie. Mirko, jak ty to odebrałaś? I opowiedz, jak ty Wiktora poznałaś i czy podobnie się u ciebie zadziało?
Ja poznałam Wiktora w Kościerzynie na Harmonii Kosmosu. Byłam zaproszona z moją muzyką, żebym zaśpiewała, zagrała. No i tam wtedy Wiktor mnie zauważył i zaprosił mnie do siebie.
To pięknie. I jak twoje wrażenia? Też byłaś tak zachwycona jak Bernadeta?
Byłam zachwycona wszystkim, bo wiesz, ludzie teraz zapraszają z innym repertuarem jak kiedyś. Kiedyś miałam swój repertuar pensjonatowy dla gości, a dla gości stworzyłam też taki rodzaj muzyki o akceptacji, o Bogu i o nadziei. I właśnie te piosenki śpiewałam u niego.
No to pięknie.
Słuchaj, Mireczko, ty masz w ogóle przepiękne teksty. Bardzo takie optymistyczne i muzyka jest taka soulowa, taka bardzo, bardzo poruszająca. Patrycja się też zakochała, prawda, Patrycjo? Porobiłaś tam te fajne podkłady wizualne do tej muzyki. I mnie to bardzo cieszy, że takie informacje idą w świat, że można promować takich ludzi, gdzie gdzieś są tam jeszcze niedostrzeżeni ze swoim talentem.
Dokładnie.
Mirko, ty powinnaś właśnie śpiewać jak najwięcej, bo tą energią wprowadzasz w taki ludzi, w taki fajny trans pozytywnego myślenia i odczuwania, bo to jest bardzo ważne. Są to czasy, gdzie dla wielu ludzi jest to bardzo ciężki czas, trudny. Nie powiem, że u mnie, bo u mnie się dzieją same cuda. Ja cały czas tych cudów doświadczam poprzez ludzi takich, których poznaję, którzy dzielą się taką podobną energią jak moja i gdzie ja jestem tak uchachana jak małe dziecko które wchodzi do piaskownicy czy gdzieś tam na plac zabaw i się cieszy, bo <laughs> nie wie, którą zabawkę chwycić. Ja dokładnie teraz tak doświadczam życie. Każda chwila jest dla mnie błogosławieństwem i jest radością doświadczania. Także to, że się poznałyśmy, to też nie przypadek. To, że poznałam Wiktora i całą ekipę tam, która tam była, przecudownych ludzi, to też nie przypadek. Po prostu to się zadziewa. To są te nasze cuda, bo my tworzymy nową energetyczną ziemię, nową, lepszą ziemię. Poprzez właśnie takie cudne teksty, muzykę, poprzez piękne doświadczanie, dzielenie się dobrym słowem, energią dobrą, uśmiechem, to no, zadziewają się cuda. No, ja jestem cała przeszczęśliwa, przeszczęśliwa.
Tak jest. No, teksty są naprawdę piękne i mądre. Jeżeli ktoś nie miał okazji ich posłuchać, to zapraszam na moją playlistę Mirosława Brzozowska. Można sobie wszystkie odsłuchać. Natomiast no, wiemy, że to nie koniec, bo Mirosława właśnie tworzy kolejną płytę. Powiesz nam coś o tym?
To nie będzie może płyta, bo teraz już płyty ludzie nie kupują. Będą piosenki, nie wiem w jakiej formie. Piosenek będzie za 30. Przez 30 lat prowadziłam pensjonat i w tym pensjonacie słuchałam ludzi. I z tego słuchania moje piosenki powstały. Ich wszystkich opowieści. Naprawdę 30 piosenek. Może więcej, ale 30 tylko nagram.
Mówiłaś mi, że będą też świąteczne. Coś powiesz nam?
To będzie świąteczne, to już po niedzieli, bo już nagrałam, tylko zostają takie kosmetyczne sprawy. Już będę ci, Patrycja, dała, żebyś mogła zrobić, jak będziesz mogła.
Z wielką przyjemnością, z wielką przyjemnością, tak jest.
Podkłady takie świąteczne. No.
No to czekamy.
Piosenki są bardzo fajne.
Cudownie to Patrycji wychodzi, naprawdę nie wiem, jak ona to robi, ona jest czarodziejką w ogóle, to mówię, jak za każdym razem jak patrzę, jestem zauroczona tym, co widzą moje oczy i słyszą moje uszy.
No właśnie, no właśnie.
Także jestem uchachana podwójnie.
No właśnie.
Ale tu, słuchaj, powiedz Mirko, czy ty sama teksty wszystkie piszesz? Czy...
Tak, tak, wszystkie są moje teksty i moja muzyka.
Jejku, no to i muzyka...
To powstaje równocześnie. Nigdy nie robię samego tekstu, tylko jednocześnie wszystko jest połączone.
Chyba musimy usiąść razem i ty będziesz tworzyć muzykę i będziemy tworzyć razem. Może wspólnie stworzymy jakąś jedną piosenkę z okazji naszego spotkania, bo niedługo się widzimy, prawda?
No właśnie.
No ja też mam inny pomysł na piosenkę, ale wam powiem o tym po nagraniu.
No właśnie, no właśnie.
Ale coś tu Bernadeta powiedziała o jakimś spotkaniu.
<laughs>
Kiedy to będzie? Przyznawać mi się proszę.
To będzie 16 grudnia.
Zostaję u Mirki do Nowego Roku, po Nowym Roku chyba będę wracała.
No.
Także
Jeszcze nie, bo jeszcze będą goście.
A, no tak. Także jak jadą goście, to ja wracam dopiero do siebie.
Goście będą.
Także jadę do Mirki i się tam zadzieje.
No właśnie.
Co? Co się będzie działo?
I
Opowiadajcie, dziewczyny.
no, coś musi się dziać.
Mirka, powiedz.
Będziemy tworzyć, tworzyć życie, tworzyć, bo bez tworzenia nic nie ma.
No to pięknie. Czyli
No to powiedz, jaki plan?
<laughs> Będziemy tworzyć różne rzeczy. I jedzenie, i wystroje. Nie wiem, czy zrobimy wigilię wspólną z 30 gośćmi, bo jeszcze nie zapowiedziałam, że robię, ale może to zrobimy w końcu.
jest możliwość, żeby dziewczyny razem przygotowały spotkanie świąteczne, Wigilię. Jeżeli ktoś jeszcze nie ma planów, to podam pod filmem wszystkie namiary. Jeżeli będzie 30 osób, to rozumiem, że takie spotkanie będzie.
No.
Jak, Mirko, uważasz? Damy radę?
Zapraszam, zapraszam. Damy radę wszystko, my wszystko damy radę.
No jak nie wy, to kto by dał radę?
No właśnie.
Czyli jak ktoś ma ochotę spotkać na żywo Bernadetę i Mirosławę w jednym miejscu, to zapraszamy. Gdzie to będzie, Mirko? Opowiadaj.
W Budach Lucieńskich, pensjonat Słoneczna Farma. Będę grała na fortepianie, będzie ze mną śpiewała Bernadeta.
Tak, będą kolendy.
Zapraszamy, będą kolendy.
Tak. Będzie właśnie wielkie kolędowanie. Może nie będzie nie wiadomo jak bogatego menu. Podstawowy na pewno będzie, prawda, Mirko? Ale przede wszystkim klimat jest ważny.
Menu będzie takie, jak potrzeba.
12 potraw?
Tak.
A, no to dobrze, bo ty zarządzasz, że ja mogę wykonywać. Budy luceńskie,
Lucieńskie, Lucieńskie,
Lucieńskie.
lucieńskie, bo ja nie...
Dobrze, zostaną
Lucieńskie 2.
To jest centralna Polska, tak?
podane, podamy wszystko pod filmem.
Tak.
Jeżeli ktoś ma ochotę, ma znajomych, ma rodzinę, z którą chciałby spędzić czas, a przy okazji poznać dwie bardzo energiczne dziewczyny, czyli Bernadetę i Mirosławę, pośpiewać razem z nimi, pobiesiadować, no to proszę się zgłaszać, bo się będzie działo z tego wynika.
No i będzie jak gotuję dla ciebie.
O właśnie.
Pięknie.
Ja gotuję z sercem, to od razu mówię. Właśnie cały czas w kuchni oporządzam Przed wyjazdem jeszcze, jak to się mówi, muszę zaopatrzyć moje dzieciaczki w różne takie świąteczne rzeczy.
Właśnie, właśnie.
Właśnie dzisiaj gotuję barszczyk, który będę wekować. Już pierożki są zamrożone, uszka też, no bo jak wyjeżdżam, no to wiadomo, że to musi trafić do zamrażarki, ale już jakby już pewną część mam zrobioną. Wprawę mam, nie wiem jak ilościowo, czy dam <laughs> radę tyle. Myślę, że się...
No, Bernadeta, jak tutaj po dzisiejszym nagraniu tam się, wiesz, tłumy będą zgłaszać, no to nie wiadomo, może będziecie dzwonić po posiłki.
Nie, lista, znaczy tam ilość miejsc ograniczona, także tutaj na razie,
Jaka jest maksymalna liczba gości?
Maksymalna 30.
30.
no to nie da rady ścisnąć więcej.
No to zapraszamy. O, no to kochani widzowie, kto pierwszy, ten lepszy, także jeżeli nie macie planów, to proszę dzwonić się zapisywać, bo rozumiem, że tak, impreza świąteczna jest uzależniona od tego, czy znajdzie się ta grupa chętnych, natomiast impreza sylwestrowa już jest pewna.
No właśnie. Już jest pewna i zajęta cała, nie ma miejsc.
No jak to nie ma?
Tak.
A jak przyjadę, to co?
A to przyjmiemy cię do mnie do domu.
A rozumiem.
Będzie się działo.
Coś nam, Mirko, powiesz jeszcze o tej swojej nowej płycie, co się, znaczy płycie, swoich nagraniach, tak, które będą prawdopodobnie udostępniane w internecie. Poza świątecznymi, jakie będą jeszcze piosenki?
Poza świątecznymi te następne, nie będę zdradzała tajemnicy, ale będą po 15 stycznia dopiero nagrywane.
Mhm. Ale jakie treści tam będą? Te takie duchowe, o których mówiłaś na naszym poprzednim nagraniu?
Nie, nie, to będzie miłość, to nie tylko seks, życie to nie bajka i Pan Bóg stworzył dla nas świat też. I wiele innych, wiele innych.
O, to widzę, że dużo pracy będzie przede mną, żeby jakieś filmy pod te piosenki, już się cieszę.
No właśnie, no właśnie.
I czekam, i czekam. No dobrze.
To będą same pozytywne treści, prawda, Mirko?
Tak, i do mych drzwi zapukała dziś miłość. Też jest piękna
Ojej.
A niech puka, a niech puka, otwierajmy te drzwi, niech wchodzi.
piosenka. No właśnie. Tak, tak, tak. Właśnie, właśnie.
Ja też czekam. Kto, kiedy, gdzie i <laughs> które okno czy drzwi zapuka.
I nawet z nieba zimny deszcz nie ostudzi nam dziś radości mej.
Właśnie, bo u nas piękna zima była, właśnie się jesień rozpoczęła, czy wiosna, nie wiem jak już, bo to śniegu już nie ma, nie wiem jak u was.
Pięknie.
Jeszcze jest u was śnieg?
Jest, jest.
Tak, tak, u nas jest.
A u mnie już nie ma, się szaro-buro zrobiło i deszcz właśnie pada. Ale to nic, pogody ducha mamy w sobie, pogoda jest zawsze w nas, także za oknem to niech sobie pada, niech sobie wieje, to jest natura. A my mamy być zawsze pogodni, uśmiechnięci, słońce mieć w sobie i te fajerwerki.
No właśnie.
Fajerwerki będą. Tutaj w ogóle ciekawe informacje zostały ujawnione. Nie dość, że nowe nagrania, Impreza świąteczna i impreza sylwestrowa. Bernadeta nam zdradziła, że czeka na miłość i otwiera drzwi, także panowie z kwiatami proszę się w kolejce ustawiać.
O! <laughs> W przyszłym roku, czyli za miesiąc, będziemy też próbować zrobić bal karnawałowy, bo obiecałyśmy to naszym koleżankom z Topi Buriady.
Tak, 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 to prawda.
No, no właśnie.
Ja nie wiem, czy ja tam od razu nie zostanę na ten bal karnawałowy, bo jak mnie znowu zachód wetnie, to ja się stąd nie wykaraskam tak szybko.
No właśnie, no właśnie. No właśnie. No właśnie, właśnie. Od razu zostań, może
Czyli Bernadeta
Tutaj coś...
się uda.
się przeprowadza, jakby ktoś jej tam chciał szukać w Zielonej Górze, to chwilowo niedostępna, proszę Państwa.
Tak, tak. Proszę mnie w Zielonej Górze nie szukać, nie dzwonić, nie pisać i nie zawracać.
No. A potem będą święta wielkanocne.
<laughs> Może Bernadeta od razu na cały rok się przeprowadzaj.
O, a później Wielkanoc.
<laughs>
A kto wie, jak ktoś tam zapuka, to ja jestem wolnym człowiekiem.
No właśnie, no właśnie.
Nic mnie tu tak naprawdę oprócz wnuków nie trzyma.
No właśnie. Jestem wolna od nikotyny i nałogów, jestem wolna.
O,
Dziękuję za to Panu Bogu.
Co się
pięknie.
Kiedyś, kiedyś, no.
dzieje na tym nagraniu? Niesamowite.
Tu ma być tylko dobra energia, mamy zarażać się dobrą energią, mówię, na cały czas tak pozytywnie do przodu i to jest, mówię, to jest ta magia, która nas w życiu powinna trzymać i popychać i w ogóle wtedy działać się chce, żyć się chce, rano wstawać się chce. Ja miałam takie stany kiedyś, że mi się z łóżka nie chciało wyjść, nie chciało mi się budzić i znowu kolejny dzień, a dzisiaj wstaję jak skowronek, fruwam, biegam, mam tyle wigoru i energii, że naprawdę z chęcią do Mirki jadę, tam się podejmuję, nawet jakby było 60 osób, też bym dała radę.
No
No ale
To z Mirką, Mirka będzie nawigować, a ja będę tam fruwać i obsługiwać.
pięknie.
Troszeczkę mam doświadczenia, też szykowałam duże imprezy i też obsługiwałam cały ośrodek praktycznie taki turystyczny, wypoczynkowy, także wiem, co to znaczy, jest co robić, ale dawałam radę. No, nawet na 3 posterunkach pracy.
No też dziewczyny jesteście w ogóle świetnym przykładem i jedna i druga, jak można z różnych ciężkich sytuacji życiowych wyjść i mieć pogodę ducha. Bernadeta na wielu nagraniach opowiadała, że kiedyś nie było najlepiej, a teraz sami widzimy, jak potrafi się cieszyć życiem, jak jest pozytywna i jak przede wszystkim nas tą pozytywną energią zaraża, bo widzowie ją kochają, uwielbiają. No Mirosława tak samo, po prostu godne podziwu, że pomimo problemów zdrowotnych, udaru, o którym na poprzednim nagraniu opowiadała, dalej śpiewa, dalej ma chęć tworzenia, występowania, nagrywania, to po prostu
i rozwodu, bo przecież też jestem po rozwodzie, po różnych innych rzeczach.
No tak.
Tak, to nie są łatwe sprawy życiowe. To nas tylko wzmocniło, prawda, Mirko?
Tak.
Bo takie sytuacje też wzmacniają, uczą nas tego, że dajemy radę w takich naprawdę ekstremalnych sytuacjach.
Tak, tak.
U mnie też się bardzo dużo zadziało i zadziewa do teraz. To nie jest tak, że ja jestem teraz wolna i szczęśliwa. To się zadziewa, ale ja po prostu już przestałam to traktować jako coś złego, tylko doświadczam. Cały czas mówię doświadczam i dziękuję za te doświadczenia i jest mi łatwiej, bo to na tym życie polega, że to są dramaty, jeżeli sami je nazwiemy dramatami.
Tak.
Jeżeli powiemy, że to jest tylko nasze doświadczenie, to jest doświadczenie i doświadczenie innych istot, które biorą w tym udział, bo my jako matki szczególnie chcemy te dzieci chronić i tak jakby za nich, no, chcemy dla nich jak najlepiej, a tak naprawdę dorosłe dziecko jest już indywidualnym człowiekiem, który sam chce doświadczać i sam chce nabywać te doświadczenia, nawet jeżeli się potłucze, nabije sobie guza, to jest jego życie, jego wybór. Małe dziecko można poprowadzić, a już dorosłe samo sobie wybiera tą drogę. Dlatego ja pozwoliłam mojemu synowi, znaczy w ogóle dzieciom pozwalam doświadczać i nie jestem taką typową matką kwoką, jak niektóre matki, że się trzęsą. Nie, absolutnie. Dojrzałam do tego, że dorosłe dzieci wyfruwają w świat i tak jak myśmy się też tu różnie, jak to się mówi, przekonywali, czym jest życie, one też muszą tego doświadczyć, tak?
Piękny przykład, czyli nie dość, że sama sobie poradziłaś z różnymi przeciwnościami losu, no to teraz tą dobrą energią właściwie zarażasz. No Mirosława podobnie, dzielnie sobie poradziła z różnymi życiowymi problemami, przeszkodami, turbulencjami i
Tak, i ty, Patrycja,
rozświetla nas teraz swoim głosem, tak, i pięknymi tekstami.
muszę tu powiedzieć.
Ty tu o mnie nie mów, <laughs> bo to wy jesteście moimi...
Właśnie o tobie też, bo ty tylko o nas mówisz, a ty właśnie jesteś takim naszym motorem napędowym, ty jesteś taką iskrą, która mi się rozświetliła na mojej drodze. Ty mnie tak motywowałaś i kazałeś zakopywać też te, jak to się mówi, te dołki, które mnie tam napotykały.
Zakopywać.
Także masz cudowny udział.
Jak ja powiedziałam, że ty, Patrycja, jesteś naszą, my jesteśmy twoimi dziećmi. Twoimi dziećmi. Ty nas wydobywasz na świat.
No, widzisz?
No proszę.
Zobacz, jaką masz zasłużoną rolę matczyną.
No.
Dobrze, to was tutaj otulam w takim razie i świećcie nam dalej i przekazujcie tą dobrą energię.
<laughs>
Ja chciałam tylko pozdrowić właśnie całą grupę Topinamburiaków. Wszystkich nie będę wymieniać, ale oni już wiedzą, mamy tam swoją grupę na WhatsAppie i Wiktora koniecznie też bardzo, bardzo tulimy do serca.
No pozdrawiamy.
Tak,
Tak, tak.
Zapraszamy w ogóle do wspólnego nagrania, może się zdecyduje.
Wiktor bardziej unika tych wszystkich technologicznych tych urządzeń, ale myślę, że ma tam synową i syna, być może pomogą mu kiedyś się połączyć. Ja bym bardzo chciała z Wiktorem też nagrać ten wywiad jakiś krótki chociaż, bo on właśnie on chce promować tą wiedzę tam u siebie. Kończy tą świetlicę i jemu się marzy, żeby tam grupy przyjeżdżały, czy pod namiot, i czy zbierać aronię, czy jabłka. No nie wiem, jakie on ma tam dalej plany, ale naprawdę ma tam warunki i być może chciałby o tym też powiedzieć, bo to są takie
I pigwę.
No,
plany, które on realizuje.
jak się w przyszłym roku coś będzie działo, to zapowiemy wcześniej, bo to naprawdę niezwykłe, żeby wstęp był nawet dla wystawców wolny. Wiadomo, jak te różne spotkania wyglądają, także tutaj no, warto podkreślać, podziwiać i kibicować tym jego spotkaniom.
Tak, tym bardziej, że wiem, że oni mają do sprzedaży topinambur, dwa gatunki, ciemny i jasny, z tego co wiem. Mają różne, o, miody mają, octy, nie wiem co tam jeszcze mają w swoich, o i taki suszoną aronię,
Mhm.
Ale jeszcze, Bernatko, nie powiedziałaś o tym, że z topinamburu z liści jest fantastyczna, dobra herbata i ma wiele minerałów.
liofilizowaną. No. O,
Właśnie o tym.
tak. I susz też mają chyba z topinamburu, także warto się do Wiktora też.
Ja mam tu troszkę topinamburu i po tym, jak przyjechałam do domu, zaparzyłam sobie herbatę. Fantastyczna. Nie wiedziałam, że ma taki aromat.
Aromat i ma właściwości bardzo fajne, zdrowotne.
Tak, bardzo, tak.
O topinamburze mało, mało kto mówi i mało co wiemy. My już wiemy trochę więcej, ale fajnie by było, jakby Wiktor się rzeczywiście zgodził i sam o tym opowiedział.
No. No.
Właśnie, może zrobimy jakąś tam akcję Topinambur, żeby Wiktor się na przykład zdecydował i określił, jakie ilości by wysłał, bo wiele osób chętnie by na przykład zakupiło, ale z wysyłką, tak?
Będziemy... Mhm.
Także może coś takiego by powstało.
No właśnie, trzeba pomóc też takim ludziom jak Wiktor, warto, naprawdę warto.
No. Warto, warto.
On sercem myśli i działa sercem. To jest piękne, to jest po prostu piękne.
To co, dziewczyny, robimy akcję Topinambur?
No oczywiście.
No tak.
Ja już dzisiaj rzucam na grupie i tam będziemy męczyć Wiktora.
<chuckles>
Super.
Synowa jest u niego, bo ona ma WhatsAppa, dlatego myślę, że ona tam zadziała, jak tam się postaramy, Mirko.
No właśnie, no właśnie. Może go ściągniemy na karnawałową imprezkę.
No myślę, że na karnawał przyjedzie.
No.
A ustalamy może, że niech to będzie pierwszy weekend po Nowym Roku, to może ja tam rzeczywiście zostanę.
O,
Może drugi, bo pierwszy to będzie szybciutko.
może mnie się uda dojechać, to wtedy jakbym go tam na miejscu <laughs> spotkała, to by się nie mógł wykręcić.
No właśnie, no właśnie.
No
No
Także
tak.
właśnie. No.
No trzeba korzystać z okazji, tym bardziej, że miejsce, z tego co widziałam na zdjęciach, bo jeszcze tam nie byłam, tam u ciebie, Mirko, jest cudownie.
No.
Jest cudownie. Jest jezioro, jest las, co więcej potrzeba.
No.
Jest fortepian. <laughs>
No i
O, i fortepian. Będzie
No
będziecie wy.
muzyka i śpiew.
właśnie. Pokażę wam, tu są moje instrumenty. Ja tu w domeczku też mam swoje instrumenty.
O. No. No to pięknie, to będziemy, ojej, już Mirko, już się cieszę, już wieczorem zawsze przed spaniem będziemy sobie próby robiły, nie?
Zawsze, zawsze, tak.
Tak? No ja muszę się słów nauczyć.
Nauczę się grać na gitarze, cię nauczę. Bo mam ich 6 w domu.
Ojejku, nie, tak, nie, chyba się już tego nie nauczę, już mnie nie namawiaj, ja już nie chcę nic.
Nauczysz się, nauczysz się. Ja się nauczyłam dopiero jak miałam 48 lat na keyboardzie.
O, no to
O, to może
Nie, no.
może 3 chwyty.
i dla mnie jest szansa w takim razie.
O,
Tak, tak.
kurde, no to jak tyle damy radę, orkiestrę stworzymy, nie?
Super.
No, no właśnie.
Tak jest.
<laughs> I chór trzyosobowy.
Dobrze, dziewczyny, to bardzo,
Tak.
bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za to, że jesteście nieustająco w dobrych nastrojach. Trzymam kciuki, żeby zarówno impreza sylwestrowa, jak i świąteczna się udała oraz te, które nastąpią po. No i być może do zobaczenia.
Oby do zobaczenia. Dziękuję Wam, dziewczyny,
Do zobaczenia.
cieszę się jak dziecko i będę się zawsze cieszyć, jak będę się z Wami widzieć.
No właśnie.
Czy na żywo, czy na taką, tam, w takiej formie.
Ja też.
Zawsze jest przyjemnie, zawsze.
Wzajemnie.
Wszystkiego dobrego, kochane.
No, wszystkiego
Pa, pa.
Buziaki, pa.
dobrego. Buziaki, pa.
Nie patrzyłam tylko w kalendarz, bo 6 jest Trzech Króli, nie?
No.
6 to jest sobota.
Chyba będzie trochę za szybko. I wszyscy ludzie się nie pozbierają po Sylwestrze.
Mhm.
To jak to przecież jak imprezy weselne są kilkudniowe, to co wy myślicie, że nie dadzą rady?
Właśnie.
Ha, to ja tam muszę przyjechać, wam pokażę.
<laughs>
Mnie to z parkietu.
No właśnie, bo nie wszyscy tak hucznie obchodzą.
No właśnie.
No.
Przyjedź, bo będzie zabawa, mówię ci, fajna.